Nic się nie bój, kadeciku kochany, zaraz będziemy na miejscu.
Patrz, Wallaby jeszcze nie odleciał! Udało się! Jestem, jestem!
No dobrze, a gdzie wszyscy?
A to co? Brzmi jak jakiś helikopter.
Mus, odbiór! Zgłasza się Tom Thomas. Lecę właśnie do górskiego ośrodka po młodych kadetów. Odbiór!
I co? Miałaś jechać do ośrodka górskiego, a nie Górskiego Centrum Ratownictwa. O! Czekajcie! <laughs>
Tylko nie płacz, aniołku ty mój. Polecisz tym helikopterem, obiecuję. Mamusia zna fajny skrócik. Trzymaj się, Ponczusiu!
E, mamo, skarpetki mi przemokły! E, mamo! O, u, uważaj! Zobacz, tam leży jakieś drzewo!
O, ostatnim razem go nie widziałam.
No czyli kiedy?
Z dziesięć lat temu?
O nie! Hamuj, mamo, hamuj, hamuj, hamuj!
No przecież hamuję!
To co, chyba sobie jednak dzisiaj nie polatam.
Musimy wezwać strażaka Sama.
Tom, jesteśmy gotowi. Daleko jeszcze? Odbiór.
Kawałeczek, już ich widzę. Odbiór.
Nie wiadomo, co z samochodem. Najpierw go zabezpieczę, a potem będziemy wyciągać Normana i Dilys.
Sam, Elvis, opuszczam was, gotowi?
Samochód bezpieczny! Norman, Dilys! Już po was idziemy! Dobra. Delikatnie otworzymy teraz drzwi. Spróbujcie się nie ruszać, dobrze? Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy.
A teraz zanurkujemy sobie do środka i ostrożnie wepchniemy was w uprząż. Gotowi?
Super! Wszystko gra. Tom, odbiór, możesz wciągać.